Od bardzo wielu lat marzyłem, żeby mój bohater miał fajny t-shirt z czymś, co wszyscy znają i nigdy się tego nie dało załatwić z powodu praw i różnych tam prawnych kwestii. Także jestem bardzo wdzięczny, że udało się to dopiąć, bo wiem, że to nie jest proste i oczywiste.
All ships, all ships. Kapitan Borchardt. Man overboard.
Samobójstwo nie jest naturalną konsekwencją pobicia się z kumplem.
Z tego co wiem, bo to był pomysł oczywiście, który wyszedł od stacji, że ten serial potrzebował chwilę przerwy, żeby się zastanowić, co z nim dalej zrobić. I, i pomysł był taki, żeby wrócić do korzeni Belfra, czyli opowiedzieć historię, która będzie miała małomiasteczkowy klimat i w której ta zagadka kryminalna będzie jakoś współgrała z życiem mieszkańców. I taki był punkt wyjścia. Ja zostałem zaproszony jako reżyser na rok przed wejściem na plan. I wtedy się zaczęła cała przygoda, czyli jeszcze współpraca ze scenarzystami, żeby zbudować taki świat wiarygodny, żeby, żeby widzowie to kupili.
No co, myślałem, że ojciec o tobie zupełnie zapomniał.
Paweł Zawadzki, nowy polonista.
Będzie pan miał okazję poznać grupę bliżej na pływającej klasie.
No taka nietypowa właśnie kontynuacja, odroczona troszkę w czasie. I ja stwierdziłem, że to jest świetny materiał do tego, żeby właśnie na tym zacząć budować postać w te, tego trzeciego sezonu. To znaczy, to nie jest bezpośrednia kontynuacja tego, gdzie tego bohatera zostawiliśmy, jak to zazwyczaj w serialach właściwie ostatni odcinek sezonu jest, bardzo się potem wiąże z tym, co widzowie dalej oglądają w kolejnym sezonie. Tutaj jednak minął ten czas i ja sobie pomyślałem, że trzeba z tego zrobić walor i nie odmładzać się na siłę, tylko wręcz przeciwnie, pokazać tego bohatera, że jego to życie trochę przeczołgało, tak? Co obserwowaliśmy w tamtych sezonach, ale ponieważ ten sezon zaczyna się od wyjścia Pawła z więzienia, no więc między tymi sezonami też życie nie było dla niego łatwe i wydaje mi się, że taki facet, jeżeli potraktujemy chociaż to odrobinę serio i widzieliśmy, że giną ludzie wokół niego, jest w więzieniu, stracił bardzo wiele, nie ułożył sobie życia właściwie w żaden sposób. Siłą rzeczy po tych ośmiu latach to jest zupełnie inny facet niż tego, który, którego poznaliśmy w Dobrowicach osiem lat temu. Także z inną energią, może trochę mniej odważny, może trochę smutniejszy.
Ja nie wiem, czy ja jej mogę zaufać.
A mi? Ona miała depresję, trzeba jej było pomóc.
Nasi starzy o tym gadali pod twoim domem, jak gdyby nigdy nic.
Co ci mam jeszcze powiedzieć?
Prawdę po prostu.
Według mnie to, co jest siłą tego nowego sezonu, to jest unikatowy klimat, który udało nam się stworzyć. Mówię w liczbie mnogiej, bo za to cały sztab ludzi odpowiada.
Autorka zdjęć Weronika Bilska, która skąpała w słońcu serial kryminalny, co jest jakimś tam wyjściem z pudełka, dlatego że te seriale kryminalne zazwyczaj były opowiadane w kluczu zgniło-zielonym. My tutaj weszliśmy w klucz marinistyczny, biało-czerwono-niebieski. Druga rzecz, muzyka Piotra Emade Waglewskiego, pełna niepokoju i melancholii.
Nie można być pewnym, że dany serial, dany sezon odniesie sukces. Zawsze się może coś wydarzyć i komuś się podpadnie, bo się powinie noga i się chce za dobrze, albo się czegoś nie dopatrzy, albo to. Więc to jest piękne w tym naszym zawodzie, że właściwie my do, do momentu premiery naprawdę nie do końca wiemy, w czym braliśmy udział. Znaczy niby wszystko wiemy, ale jaki to jest efekt, to jest zawsze zaskoczenie. Zresztą ja jestem w ogóle fanem trzecich sezonów, bo najtrudniejszy jest drugi. Najtrudniejszy jest drugi po sukcesie. To jest po prostu kaplica, bo nie wiadomo, czy wchodzić drugi raz do tego samego, czy kompletnie wszystko pozmieniać, tak jak to się właśnie stało w Belfrze, co zresztą było szlachetną pobudką, żeby nie kręcić drugiego sezonu, który będzie identyczny jak pierwszy, tylko żeby wszystko pozmieniać. Także Paweł wraca do małego miasta po tym Wrocławiu z drugiej serii i myślę, że to dla fanów pierwszego sezonu jest dobra wiadomość, bo siłą Belfra była chyba wspaniały, niezły portret Polski prowincjonalnej, ale taki szczery i pozytywny, bez, bez tej groteski, którą niektóre filmy i seriale mają z przysłowiowymi panami pod sklepem z piwem. Więc Belfer pokazuje taką jakąś prawdziwszą twarz tej prowincji i, i myślę, że ten, ten trzeci sezon pod tym względem będzie troszeczkę przypominał pierwszy, aczkolwiek w zupełnie innej, zresztą przepięknej scenerii.
Dzięki temu, że <clears throat> my się więcej dowiadujemy o, o, o Belfrze, e, mamy szansę bardziej przeżywać jego emocje. I chcieliśmy, takie było założenie, stworzyć serial kryminalno-obyczajowy, to znaczy, żeby jednak ten wątek, p, p, przepraszam za brzydkie sformułowanie, character driven story, czyli ciągnie nas postać w historii, a współgrał razem z tym wątkiem kryminalnym. I mamy nadzieję, ja to mówię w imieniu zespołów, na to, żeby ludzie czasem uronili łezkę, czasem się przestraszyli, a czasem uśmiechnęli.